Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony FaNiaKtu. Tak, dokładnie. Widzimy się teraz na Minecrafcie po długim czasie, bo tak to Batmany były. Minecraft Hardcore. Kurczę, to już się przyzwyczaiłem, chyba mój komputer niedługo wyzionie ducha, tak podejrzewam, aczkolwiek no. Czas radzić, trzeba żyć. Dobra. Staram się troszkę być na bieżąco, bo wiem, że na poprzednim odcinku... Pozdrawiam Zemsza. Pozdrawiam. Na poprzednim odcinku wiem, że... Kurde, klatkuję. Że robiliśmy betoniarkę, pokazywałem wam, jak tam się dzieje. No, napis jest, to będzie trzeba te ściany w końcu zrobić. Obiecane. Dobra. Patrzę jeszcze, co tu się <laughs> zmieniło. Dobra, jeszcze mamy tutaj kopułkowy dach lawowy. W porządku. A czy ja miałem coś tutaj z teksturpakiem, bo chyba inny Fightful wgrywałem. Dobra. Dlatego może troszkę inaczej wyglądać, chociaż nie wiem, czy inaczej wygląda. Dobra. No tutaj była ta betoniarka, to wiadomo, to będzie trzeba jeszcze wypełnić to pomieszczenie, trochę zmienić. FPS-y opadają, chociaż jest 50 rzekomo. Poprzedni odcinek był zatytułowany jakoś tak podobnie, że czy to wystarczy na smoka, jakoś, tak. Ej, więc chciałbym do tego dążyć, że w kolejnym odcinku lub na jakimś streamie, właśnie nie muszę zdecydować, bo na odcinku widzicie tak trochę średnio, żeby smoka bić, a ja żadnych glitchów nie chcę używać, tylko bardziej jestem zwolennikiem raczej takiej typowej jatki. A więc no zobaczymy. Dobra, posortowane tu coś jest, tak tyle o ile. O, jaka tekstura tych rybek. Taka śmieszna, bo ja tak nie widziałem jeszcze. No jest troszkę inaczej. Troszeczkę. Ale jest w porządku. Dobra. Zemsz, mieczyk zemsz. Idzie noc. Ja bym tutaj chyba jednak starał się trochę kilof odnowić. Oj, oj. Bo laguje. Nie, nie dlatego, że laguje. Właśnie, chciałem ubrać elytrę, a patrzę, że elytry nie mam. No więc trzeba wyruszyć. A potem no chyba na streamie będziemy szukać Fence City.
rzeczy. Rzeczy, elytry, statków, fortecy. Jakoś tak to sobie zaplanowałem mniej więcej. Dobra, długo... Oj, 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 długo mnie nie... O kurwa. Przepraszam. Się przestraszyłem, bo trochę zlagowało i miałem taki mały zawał. Mam nadzieję, że jest to dosyć zrozumiałe. Dobra. Pająk, pająk, pająk. No nie bij mnie, bo ja muszę odnowić sobie kill off. Potrzebujemy też oczywiście te proszki. Gunpowder. Albo jakoś tak to szło. Gunpowder. Yeah. Gunpowder. Potrzebny jest, żeby do tych różnych naszych fajerwerków. Jak zwał, tak zwał. Żeby też... O kurde, fantomy, żeby być przygotowanym. Ty, no ale skille mam, nie powiecie. 3 strzały i celne w latające gówno. Żeby być przygotowanym po prostu. O, tam aż poszło. Szybko. Żeby być przygotowanym. Już nie mogę się wysłowić dzisiaj, no. A kiedy ja mogę się wysłowić, nie? Nigdy się nie mogę wysłowić. O cholera, teraz to mi zryje eku. O kurde. No ale się czuję, jakbym w 30 klatkach grał, halo. Albo nie wiem, 20. Już nie mówię, że chcę mieć 120 klatek albo ileś, ale... No chociaż te 60 stałe. Stabilne. Ale eku jest. Git. Dobra. Muszę sobie bardziej obrać koncepcję, wiecie, i jakoś to spójnie wszystko z sobą złączyć na tych odcinkach, żeby sobie taki scenariusz ala jakby zrobić, żeby to potem móc sobie po prostu zwyczajnie... O ty śmieciu! Żeby to sobie ładnie rozegrać. O jeny! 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 Giń! Nie trafiłem! Nie trafiłem! Giń! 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 Cofam to, jednak nie mam takiego skilla. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? <laughs> Dobra, dobra, dobra. No, będę się to rozegrać, tak? Po prostu sobie rozpisać, bo w moim życiu prywatnym to troszkę już się rzeczy pozmieniało od ostatniego odcinka z Minecrafta, do tych ostatnich live'ów, za to przepraszam was, że tak długo ich nie ma teraz, ale kurwa.
Jeden odcinek chyba poświęcę na naprawianie tej polany. No, więc za to was... No, ty śmiecie. Przepraszam was za to bardzo, ale no. Przerwać nie przerwałem, tak? Wrzucam, normalnie jest, systematycznie, raz tylko chyba o jeden dzień poszło nie tak, ale ogólnie to jest ciągle tak, jak powinno być. Więc nie możecie mi tego zarzucić. Co dalej? Co dalej? Zapraszam was na mojego Discorda FaNiaKtu. Tak jest, no, na Discorda mróweczki FaNiaKtu, który został ten serwer założony, zrobiony, wykreowany, skonfigurowany, dopracowany przez mojego widza, którego bardzo pozdrawiam. Po prostu naprawdę nie miałem czasu, żeby tam siedzieć. No wy... Boli cię głowa, gościu. Ja nie mogę. Chciałem sobie kilof odnowić, a zaraz jeszcze ze zrytym setem wrócę. No. Bardziej chciałem też troszkę porozmawiać z wami. Z wami. No. Wam poopowiadać, co i jak tam w ogóle. No jak ja cię zaraz... Zgubiłem wątek, no. Aha, bo ja miałem... O właśnie, Endermana miałem bić. Ale lagi. Ale lagi. Jakby to było na serwerze, to... Oho. Aż mi jakiś ten wyskoczył. Jakby to było na serwerze, to już by mnie wydupiło. No normalnie co tu się dzieje? Zaraz zginę. No serio? Ty, serio? Aha, od cierni zginął. A chciałem go zabić, ty. Ale jaja. No, prawie zginąłem, no. Taki hardcore, taki hardcore, no, prawie zginąłem. Pomyślałem, że już nic mnie nie zaskoczy. Będzie miał tytuł na odcinek. Prawie zginąłem.
No, więc będzie trzeba to... Ojej, pomóż mi, dzięki. Będzie trzeba to rozpisać. I wyjdę na tego smoka, potem do End City, chcę tą elytrę, chcę coś pobudować, oczywiście dokończyć podziemną bazę tam na dole. Podziemną na dole, no wiadomo, a gdzie podziemną u góry? No ale no wiadomo, o co chodzi. Jeny. No jeszcze gorzej z tym wszystkim wyjdę. No. No nie wiem. A więc tak. Zapraszam na Discorda, mróweczki FaNiaKtu, moje kochane mróweczki. Postaram się do częściej zaglądać, ale w ogóle chyba tam aktywność jest raczej taka znikoma, bym powiedział. No ale co się dziwić. Zapraszam cię również bardzo serdecznie, moi drogi widzu, moi drodzy widzowie. Wszystko mi się już miesza. Do subskrypcji mojego kanału. Mam już 5 perełek z tych dwóch, czego jedno było 4, z jednego była jedna. Więc no właśnie, subskrybuj kanał. Będziemy ruszali do endu. Już jestem przygotowany właściwie KD. Przygotowany jestem w zasadzie. W zasadzie tak. Po prostu jakiś plan działania obmyśleć, tak by nie żałować. Czy to, że nie nagrałem, czy to, że nie streamowałem, czy to, że przegrałem, bo zginąłem, bo lagowało, bo nagrywałem, a nie streamowałem. No wiecie, o co chodzi. Trzeba to po prostu trochę z głową ogarnąć. No i taki jest plan, tak? Taki jest plan. No i cóż mogę powiedzieć jeszcze, że laguje jak skurwesyn. Że to nie jest przeznaczony film dla dzieci. Nie wiem. Że pełno śmieci pozbierałem. Że muszę podnazywać kilofy, przedmioty. Kurna. Kurna, nie no. O, no nie, no zbagowałem to. Ja pindole. Ale shit. Ja cię sunę. I co tu teraz widzicie? Kiedyś już raz mi się tak zdarzyło. Masakra. Czekaj. Ty to muszę... Dobra, ryzykuję. Jak to rozwalę, to będzie kaplica. O kurde. Ty no tak to jeszcze mi się nie... <laughs> O, ja cię sunę.
To jest teraz, ale jaja. Ale jaja. Ty no. Czy mam tutaj stone'a? Muszę mieć gdzieś. Pewnie jest, a nie widzę. Albo nie ma. No o. Dobra, wszystko na razie. No nie. O. Tak to jest, jak się zmisklikuje, kurczę. No powinno już raczej grać. Naprawiłem własnoręcznie. Wow, FaNiaKtu wow, jakie umiejętności. No, bardzo duże. Takie, że aż wcale. Więc tak. Tak to by wyglądało pokrótce. Ziemnioka mam jakieś jajko też, które jest teraz w sumie takie mniejsze. Nie wiem. Trzeba odnowić. Mam tu jakieś szczątki żelaza. Mam szczątki. Level powinien być 19 level. 16. O kurna, chłopie. Trzeba mending mu zarzucić. I co? Albo wiem. Tytuł będzie nosił ten film, nie wiem, nudny odcinek. Bo naprawdę nic się tu nie dzieje. Trzeba to jakoś lepiej zrobić. A tutaj jeszcze te moje wykopaliska chyba przepalam. A ta skrzynka jeszcze tu jest z tymi dropami moimi? Już poroznosiłem ją chyba. Czyli powinno być wszystko tutaj. Ho, ho. Przecudownie. Ten redstone. Trzeba by zrobić z niego użytek. Stack emeraldów. Coś pięknego. Na smoka ważne itemy. Wow, kreatywna nazwa. Dobra, jakieś tam są, ale mało. Ty, bo ja trzciny nie mam. Ja miałem trzcinę. Jest mending? Nie ma. Co tu jest? No dobra, nieważne. A czy to jest... To jest ogień, bez sensu. Muszę dwa miecze nosić. A, tu był chyba ten, tak? Dobra, no. Trzcina, trzcina. Czy ja mam trzcinę? No właśnie. No właśnie. Ale wcale nie mam. Ani jednej? No nie no. Gdzieś ona była, ale ja wiem, że ona była gdzieś. Chociaż ta jedna.
Teraz jest akcja. Ani jednej trzciny nie ma. Widzimy się. Ani jednej. No to wiem. To będzie podróż. Wyruszanie po trzcinę. O, jeny. Żeby elytra była, to by było dosyć sprawnie i szybko. A tak to... A tak to nie. Bloki węgla, kurde, no tak, bo to jest pięknie, cudownie. Przepraszam, kręcę się w kółko, bo zwyczajnie nie mam co robić. Nie wiem, za co się zabrać. No dokładnie. Ha. Jak latam po skrzynkach, naprawdę. Totalnie nie wiem. Obsydianu jest bardzo dużo. W sensie to kwestia sporna. Zależy, jak kto uważa. Ale według mnie jest dosyć dużo. Dobra, nie rozwalić tych drzwi, bo normalnie wyjdę z siebie. Dobra, czy tutaj mam gdzieś trzcinę? To była ta plaża, z której tam zbierałem piasek. Ale czy jest trzcina? Potrzebujemy trzcinę. Chciałem tak skoczyć i polecieć na tej elytrze. I ja cię. Nie wiem, może jestem ślepy. Może właśnie nie, ale nie widzę. Nie widzę trzciny. Dokładnie. Tam chata. No mogę tutaj zerknąć, zobaczyć. O, skacze taka, to tylko tyle zabiera. Tutaj też nie ma. To jest taki trochę problem. Bo potrzebuję trzcinę. Naprawdę. No ludzie. Ale żeby tak klatkowało. No weźcie. Może się zaraz okaże, że też jakieś piramidy są. Będzie trzeba się powybierać tutaj. Po oceanie popływać. Ojej, no to nie ma. No to na jakimś live'ie czy odcinku będzie trzeba wybrać się po trzcinę, na smoka iść, poreperować, kurde, te dziury tu wszystkie, dokończyć podziemie, po boki, ściany w pomieszczeniu, gdzie jest zemsz opisany. Tak, poszukać elytry w End City. I cóż jeszcze? W zasadzie nawet nie wiem.
Ale no przepraszam, to będzie taki krótszy odcinek, dlatego... Ojej, dlatego proszę cię, zostaw łapeczkę w górę dla zasięgu, jeżeli możesz. I zostaw tego suba. Jest to nudny odcinek, hardcore, ale tak. Na tyle by było. W kolejnym postaram się bardziej kreatywny scenariusz już sobie rozrysować, plan działania bardziej konkretny lub też troszkę z zapasem ponagrywam, żeby to tak jednak jakoś spójność miało jedno z drugim, by w razie podczas mojej nieobecności czy zaniemogi, <laughs> nie wiem jak to nazwać, żeby móc chociaż poratować awaryjnymi jakimiś takimi, no, cackami. A więc tak. W ogóle czy to się <laughs> nagrywa? Tak, nagrywa. Dobra. Żegnam się z wami bardzo serdecznie i no cóż, wybaczam wam, że wybaczacie mi, ale no niestety taki odcinek taki akurat wpadł. Na dziko robiony. No cóż, postaram się przyłożyć i coś konkretniejszego ogarnąć potem. No i tak. Na razie, siemanko i wbijajcie na Discorda Mróweczki FaNiaKtu. Pozdrawiam, cześć.